Z nami Piotrek Wilczewski, dzisiaj w narożniku Patryka Szymańskiego, Michała Chudeckiego. Powiedz mi, ten pierwszy, Michał Chudecki, jak oceniasz jego występ?
Michała?
Michała.
Powiem szczerze, że jestem zaskoczony bardzo mile. Miał zawodnika z dodatnim bilansem, 0 porażek, czyli nawet może jego umiejętności nie były, przynajmniej się nie pokazał, ale oglądając jego gdzieś tam na YouTubie, no zawodnik, można powiedzieć, nie głupi chłopak, bardzo dobry, że wyszkolony technicznie, umiejący boksować, naprawdę umiejący boksować. A dzisiaj wyszedł, na tle Michała to praktycznie no, nie istniał. No, Michał pokazał klasę, pokazał rutynę, pokazał doświadczenie z boksu amatorskiego, bo dzisiaj zadecydował też duże doświadczenie z boksu amatorskiego, czyli ruchliwość, rutyna i cwaniactwo.
A Patryk Szymański, jak jesteś z jego postawy zadowolony?
Patryk Szymański, powiem szczerze, że jestem też zadowolony, bo widziałem tego zawodnika podczas walk z naszymi zawodnikami z Polski. No wydaje mi się, że Patryk wypada tak chyba na tle tak naszych wszystkich Polaków, nikomu nie ujmując, no można powiedzieć najlepiej. No. Brakowało troszeczkę luzu, szybkości, precyzji, ale przede wszystkim pokazał też, że nie trzeba się z nim bić, żeby z nim wygrać, tak? Boksował w dystansie, ta lewa ręka dźgała, od czasu do czasu skontrował tym prawym z dołu. No jeszcze można mu byłoby dużo rzeczy zarzucić, ale pracy jeszcze jest dużo, powiem tyle, powiem tak, pracy jeszcze przed nim jest dużo, ale na tym etapie jestem zadowolony.
Jak ci się podoba atmosfera, jaka panuje w Spodku, poziom sportowy?
Tak szczerze powiem, to jeszcze nic nie widziałem, dopiero zaraz obejrzę, idę najpierw coś zjeść, później coś obejrzę, to wtedy będę mógł coś więcej powiedzieć, bo oprócz moich walk nie widziałem żadnej.
Mariusz Wach na dopingu. Co o tym myślisz?
No uważam tyle, że no jestem z Mariuszem bardzo blisko i Mariusz mi nic nie powiedział, gdzie by cokolwiek brał. No szkoda mi, że tak się stało, ale też jakieś mam zaufanie do Mariusza. Wydaje mi się, żeby mnie nie okłamał. Też wiele słyszę głosów, że to mogło być coś, jakiś spisek przeciwko niemu. No ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Ja uważam, że Mariusz nie byłby do tego zdolny, nie byłby tak na tyle taki głupi, żeby brać jakieś środki niedozwolone i za chwilę wiadomo, by tak i tak by wszystko wyszło. Także uważam, że nie byłby do tego zdolny.
Jutro twój, można powiedzieć, trzeci podopieczny, Paweł Głażewski, walczy w Białobrzegach. Powiedz mi, jak ta współpraca się między wami, krótka współpraca układa?
Jestem zadowolony, bo przyjechałem z taką niepewnością, czy ta współpraca będzie nam się zazębiała.
Okazuje się, że Paweł darzy mnie zaufanie, wie, pozwala mi na wiele rzeczy, nie wprowadza nas jakichś swoich elementów, ufa mi. Jestem za mile, mile zaskoczony. Też się bałem tego, że jednak gdzieś ten autorytet będzie u tych starszych trenerów, a nie u mnie takiego młodego. Ale wręcz przeciwnie, Paweł ufa mi, wie, że to, co robimy, jest dobre. Poczekajmy na jutrzejszą walkę. Mam nadzieję, że ta nasza krótka praca z jutro zaowocuje wygraną walką w dobrym stylu.
Ta współpraca będzie dalej kontynuowana, czy tylko na jedną walkę współpracujecie?
Nie, dogadaliśmy się na jedną walkę, ale dzisiaj już wiem i ja przynajmniej wiem sam od siebie, że podoba mi się ta współpraca z Pawłem. Kurde, no chciałbym z nim pracować. Teraz wiem, że on też jest zadowolony, ale mówię, no, że tak powiem, podsumowanie będzie jutrzejsza walka w Białobrzegach.
Końcówka roku, okres świąteczny, pewnie spędzisz trochę czasu z rodziną, bo ostatnio ci brakowało tego czasu z rodziną, cały czas zabiegany.
Praktycznie w ogóle mnie nie ma w domu. Wpadłem wczoraj, tylko wyrzuciłem brudne ciuchy, spakowałem czyste. Przyjechałem tutaj, wracam dopiero w poniedziałek. W czwartek znowu wyjeżdżam, także faktycznie tak jak powiedziałeś, święta będą tylko dla mnie takim, że tak powiem, takim miłym momentem. Spędzę to z dziećmi, z żoną, gdzie z tego miejsca ich bardzo ślicznie pozdrawiam.
Piotrek, czy jest szansa, że w 2013 roku wrócisz jako zawodnik, czy już tylko i wyłącznie trenerka rękawice powiesisz na kołku?
No wszystko jest możliwe, ja powiedziałem, że ja nie chcę tutaj jeszcze rękawicy powiesiłem na worku, jeżeli dostanę fajną propozycję, mądrą, to czemu nie? Jestem w stanie się przygotować i trenuję, oprócz tego, że trenuję chłopaków, sam się ruszam. Może nie tak intensywnie, jakbym miał walczyć, ale ruszam się, biegam, robię siłę, robię treningi bokserskie. Wydaje mi się, że jak dostanę dobrą propozycję w 2013 roku, to zaboksuję.
Piotrek, wszystkiego dobrego, dzięki serdeczne za wywiad.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam, zdrowych i wesołych świąt. Trzymajcie się.